Hejka, dzisiaj Wam pokażę wszystkie swoje mochi. Jeszcze, bo dzisiaj poszłam po pięć i muszę je odpakować. A, a teraz dajcie subika i łapkę w górę. A, nie może to się otworzyć. A, oj, oj, oj. O. No, tu mam jedno. Zobaczcie, będę miała taką śliczną łapkę. A, chyba muszę pójść po nożyczki. Albo otworzę w tradycyjny sposób. O, zobaczcie, jaka śliczna. A jaka brudkowata. Fuj. Okej. Przechodzimy. Najpierw to jest taka chyba moja, łapka mojej Dosi, bo moja Dosia jest szara. Więc chyba to jest łapka mojej Dosi. No i przechodzimy do następnego. Najpierw muszę to zamknąć, a później Wam pokażę moje fidget toysy i wrzucamy do pudełka. Na razie to możemy wyrzucić. Ok, przechodzimy do następnego. O, patrzcie! O, jaki żółty stworek. Wiecie, bo jak byłam w Poznaniu, no jak kupiłam to, to, to o, nie było aż takie dziwne, a moja przyjaciółka ma takie tylko, że fioletowe. Tu ma jakieś takie dziwne łaty. O, zobaczcie, z bliska. Pokażę Wam. No, możemy schować. I zawsze dołączony jest do tego taka głupia ulotka. Serio. No, i wrzucamy. I następna kuleczka. Zielona tym razem. Wcześniej też była zielona. O matko boska, co to jest? <laughs> Dwa mochi w jednym. Ugh. Patrzcie, dostałam raz gwiazdę żółtą. No chodź tu do mnie. Ugh. I połowę raz gwiazdę. Zieloną i malutką. I połowę. Więc jest super. I nie wiem, co się z tym stało. Ale dobra, możemy przejść do następnego. Myślałam, że to Patryk, ale to nie Patryk. Znacie SpongeBoba? No to tam jest ten głupi Patryk. I myślałam, że to Patryk, ale to nie Patryk.
No i teraz możemy przejść do różowej. Może tu być powtórka, bo to też jest jakieś... No to będzie powtórka, ale nie chyba, bo się muszę wytradować. Albo zostawię sobie, no to, to nie będę tego mieć. Ale to jest mniejsze. I no, możemy zaczynać, bo się bo nie chciała. I to y, jest ładniejsze, więc sobie też to zatrzymam. I w ogóle tego nie będę otwierać. Ale że taki bałagan robię za mną. Ale taki mam styl. Wiecie. I została nam jedna, którą jeszcze nie odpakowałam w ogóle. I to jest zielona kaczuszka. Widzicie? Zielona kaczuszka. O, zobaczcie, jaka śliczna moja kaczuszka, Jezus. Trochę oko jej uciekło. Ale dobra, nieważne. Dobra, zaczynamy kolejne. A, a, te kulki są takie niewytrzymałe. I patrzcie, bo tu już otwierałam sobie. I tu mam takiego słodkiego misia. Jezus, ja tak na to patrzę i to jest tak malutkie, że aż nie wiem co. A nos ma jak... Wiesz, no, znacie tego drewniaka, no to, no to mówił tam, że ta kola ma zero cukru, a i on powiedział, że jest nieprawdziwym chłopcem i urósł mu nos. No to to wygląda jak ten chłopczyk. Dobra. Za pierwszym razem. Yy, I teraz mam tutaj różową kaczuszkę. Taką kaczuszkę mamy. Bo mam zieloną kaczuszkę i różową kaczuszkę. Bo przed chwilą byłam w sklepie i kupiłam sobie za dwa złote pięć takich, bo miałam dziesięć złotych, no to, no to za dwa złote kupiłam sobie pięć, bo... Ojeju, co się z tym stało? Patrzcie, bo to było normalne. A teraz co się z tym stało? Jezus. Zobaczcie, o fuj. Żałuję. Ale zobaczcie, jakie to się dziwne stało. Dziwne to. O matko, fuj, fuj, fuj. Wolę na to nie patrzeć.
Dobra, przechodzimy do następnej. I została nam jeszcze przedostatnia. No i to taki królik. Zobaczcie. Blisko wam pokażę, to taki króliczek mały, zielony. Pochwa, pochwała Pana Boga, że w ogóle ktoś taki ktoś zrobi mochi. Dziękuję. No i to jest powtórka. O, zobaczcie. A! Ochu. Nie no, przykleiło się do dywanu. Zobaczcie, mam taką świnię jeszcze. Widzicie? Yy, tu ma kropkę, bo tu ma nos i powinna mieć to w nosie, ale za to, że ten ktoś przykręcił to, to nie wiem, co się z tym w ogóle stało. Więc siedź tu. Sorry, że to wkładam odwrotnie, ale tak lubię. Yy, I teraz mam wszystkie moje mochi. Yy, mam jeszcze kilka, cztery mam. No dobra, pięć mam ich. Ale nie wiem, gdzie one są w ogóle. Dostałam takiego um, jakiegoś króliczka. Dostałam takiego białego jakiegoś, małą kulkę, która jest żółta. I kotka białego. Jeszcze powtórkę białego kotka. Więc mam ich sześć. I tak w ogóle to mam ich siedemnaście, bo mam jedną powtórkę. Ym, I no to jak będziemy tam kiedyś, to jeszcze kupię kilka tych i sorki, że tak długo nie robiłam odcinku, bo nie miałam pomysłu na odcinek. Więc kiedyś tam będzie odcinek. I teraz mogę Wam pokazać mój ulubiony fidget toys. Tada! Moja, moja ulubiona fidget toys to jest moja malutka ośmiorniczka. Ja ją tak kocham. A najdziwniejszym fidget toysem, którym kupiłam, jest to. Bo nie rozumiem tego kompletnie. Rozwala się, psuje się. Dziwnie to wygląda przede wszystkim. Więc to jest najdziwniejszy fidget toys. Ale jest fajne, bo wyjątkowe. No i pa! Pa, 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 pa.